Dzień dobry Państwu.
Jedna ani jedna.
Między ulicą Wyszyńskiego a Zamenhofa e, olbrzymi ruch jak na tę porę dnia. Całe mnóstwo rozbawionych dzieci, ich rodziców i innych osób, które postanowiły zakończyć okres świąteczny poprzez uczestnictwo w rozbieraniu choinki, która tutaj stała przez e, te kilka tygodni. Pamiętamy, jak była ubierana. W tej chwili następuje jej uroczyste roz, rozebranie, czy też rozbiór, jak kto woli. Ale proszę bardzo, przewodniczący Rady Andrzej Rogowski tutaj częstuje.
Liczą. Sześć.
Czym, czym to, Andrzeju, nas częstujesz?
Wspaniałe gry i zabawy dla dzieciaczków, wspaniałe kosteczki do układania, trąbeczki, kosteczki, lizaczki, coś wspaniałego.
Aha, no to niech dzieciaczki sobie coś wspaniałego. Także zabawa trwa.
No i mamy, proszę bardzo. A panowie burmistrzowie uzupełniają swoje magiczne koszyki o kolejne elementy i będą je znowu wam rozdawać.
Tutaj widzimy odpowiednio do tej sytuacji ubrane osoby, które, które, które uczestniczą w tej, tej niesamowitej zabawie.
Jest nowa dostawa lizaków, jest też oczywiście gry interaktywne. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Konferencjerem prowadzącym imprezę jest Gracjan Broda.
Chodzą tutaj nasi pomocnicy, burmistrzowie, którzy rozdają prezent, a my jesteśmy cały czas w oczekiwaniu chwilę super bohaterów, którzy przyjadą tutaj do nas i będą razem z nami doskonale.
Właśnie, burmistrzowie, burmistrz gminy, burmistrz Polic Władysław Diakun. Za chwilę przyjadą superbohaterowie zaproszeni przez gminę Police na okoliczność e, no właśnie rozbierania choinki. Choinka stała tutaj przez kilka tygodni. Wszyscy ją widzieli, cieszyli się, cieszyli się mm, o, tym świątecznym e, okresem, dodawała na, odpowiedniego nastroju. No ale przychodzi czas, kiedy choinkę trzeba rozebrać. Ten dzień nie jest wyznaczony jakoś sztywno kalendarzem.
Gdzie są
Rozbiera się ją tam te kilka tygodni po, po świętach.
Znaczy ja zrobimy inaczej. Poprosimy pana burmistrza, pana zastępcę, żeby wszedł na centralny.
Tak samo dzieje się właśnie w Policach.
Moi drodzy, zapraszam wszystkich pod scenę.
Niezawodny burmistrz Polic Władysław Diakun w akcji. Niezawodny w takich sytuacjach. Zawsze obecny.
Także jeżeli jest ktoś, kto jeszcze nie ma lizaka, proszę bardzo. Proszę.
Wspólnie z nim Andrzej Rogowski.
Czy jest ktoś, kto chce jeszcze lizaka? Bo mam parę na oddanie. Proszę bardzo. O, proszę bardzo. Proszę. Tak jest, proszę bardzo. O, oddaję ostatnie dwa, ale spokojnie, ja zaraz załatwię.
Trzymaj się tu wózka.
To nie ma. O, ty kolego nie ma. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, tam jest pan burmistrz, proszę podejść do pana burmistrza. On ma.
Nie no, idę zapytać, czy mają lizaki.
A, nie ma już lizaków pan burmistrz. No, trzeba zadziałać.
Okej, teraz machamy do mnie. Gdzie jestem? Znajdźcie mnie. Ha- Okej.
Proszę, proszę i proszę. I ja już nie mam.
Lizaka może, może lizaka.
I uwaga.
Dziękuję bardzo.
O, teraz się już nie ukryję.
Burmistrz właśnie poczęstował redakcję Wieści Polickich lizakiem.
Zapraszam wszystkich pod scenę. Lecimy się bawić dalej.
Oczywiście jest to bardzo przyjemny gest.
Wszyscy pozdrowią. Raz, dwa, trzy. Słabo. Dobra, ja muszę wejść na scenę. Będę lepiej słyszała.